Play for fun.
Siemano, z tej strony Kupczyn i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku na kanale FpsMedia. Tym razem Modern Warfare 2, tak jak zapowiadałem, jest to szybki nuke, niecałe 3 minuty na mapce Rust. Przy użyciu ACR z tłumikiem. ACR w MW2 nie jest tak overpowered jak chociażby w MW3. Ogólnie MW2 jest to moja ulubiona część koda, z którą naprawdę mam wielki sentyment, ponieważ była to moja pierwsza część właśnie na PS3, w ogóle pierwsza gra, z którą się spotkałem na konsoli i naprawdę kocham tą grę, a zarazem również nienawidzę, ponieważ liczba tuberów w tej grze jest naprawdę niesamowita. No i sporadycznych hakerów, ogólnie rzecz biorąc, TDM gra się naprawdę łatwo i przyjemnie, więc jeżeli ktoś nie grał, więc polecam na Allegro kupić za chociażby niecałe 40-50 zł i poczuć ten klimat prawdziwego Call of Duty, ponieważ nie jest to to samo co chociażby Black Ops 2 czy nowsze części. Ogólnie z ostatnią częścią MW2 kod zaczął się według mnie sypać i zmierza to naprawdę w złą stronę. Mam nadzieję, że Call of Duty będzie dobrym kodem. Co do serii, jaką chciałbym rozpocząć na tym kanale, ponieważ zrezygnowałem ze spawn trapu na każdej mapie, ponieważ przemyślałem sobie to, że nie będę miał tyle czasu, aby omawiać to i ponieważ zacznie się również rok szkolny, trzecia gimnazjum, trzeba się jakoś przyłożyć, a Swarm z randomowymi klasami będzie, mam nadzieję, dobrą serią, więc prosiłbym was, abyście w komentarzach podawali swoje propozycje do tego, co miałbym wbić, z jakiej klasy właśnie tego Swarma, ponieważ zastanawiam się również nad nuklearami, ale byłoby to zbyt trudne, a wbicie Swarma jest w miarę łatwe i przyjemne. No i po prostu będzie mi to łatwiej jakoś zorganizować i mam nadzieję, że wam się to jakoś spodoba, a jeżeli komuś się to nie będzie podobać, to niech po prostu tego nie ogląda, a nie później mnie obraża i właśnie na przemian z tą serią będą się pojawiać jakieś lepsze gameplaye z Black Opsa 2 oraz atomówki wbite randomowymi klasami. To tutaj akurat będę je generował na jakiejś tam stronie. Mam również nadzieję, że Carbo w jakimś to stopniu wyjaśnił to całe zamieszanie, ponieważ również nie rozumiem tego, kogo chcielibyście na to miejsce. Przypuśćmy kogoś, kto nie ma w ogóle kanału na YouTubie. Zresztą Carbo mówi właśnie o takiej osobie, albo ktoś, kto nagrał jeden filmik i chciałby dołączyć na przykład do zespołu. Ja naprawdę to, że tu jestem, jest spowodowane tym, że naprawdę starałem się to robić w jak najlepszym stopniu. Okej, komuś się może to nie podobać, jestem to oczywiście w stanie zrozumieć. I na koniec chciałbym się również zapytać, co kolega, który napisał, że gameplaye są na kampie i spawn trapach, są nudne, co uważa za dobry gameplay, może postaram się temu sprostać. Więc to będzie na tyle, jeżeli gameplay, jak i komentarz wam się w miarę spodobał, zostawcie łapki, czy to w górę, czy to w dół oraz podajcie wasze klasy, za pomocą których mam wbić Swarma z randomowymi klasami. Do zobaczenia w następnym filmie, cześć.